Jak to jest z tym pokarmem po 6. miesiącu życia? Czy to naprawdę jest sama woda? Nic bardziej mylnego. Mleko kobiece jest zmienne, to powtarzamy zawsze, a co za tym idzie, dostosowuje swój skład do potrzeb Twojego dziecka. Po 6. miesiącu życia nie traci nagle swoich właściwości. Kiedy rozpoczynasz rozszerzanie diety, do organizmu dziecka trafiają zupełnie nowe pokarmy. Jest to nie lada wyzwanie dla układu pokarmowego, który musi nauczyć się trawić je i przyswajać składniki odżywcze. Mleko mamy jest w tym przypadku idealnym wsparciem. Dostarcza składniki, które wzbogacają florę jelitową maluszka, a co za tym idzie, ułatwiają pracę układu trawiennego. Nadal również tak samo jak przez poprzednie 6 miesięcy, mleko dostarcza przeciwciała i wszelkie składniki, które wspomagają układ odpornościowy i walkę z infekcjami. Jest też źródłem niezbędnych białek, tłuszczów i węglowodanów. Pamiętaj, że rozszerzanie diety to nie tylko wyzwanie dla rodziców, ale również dla maluszków. Mleko mamy zawsze pozostanie bezpieczną bazą żywieniową i też małym ratunkiem w kryzysowych chwilach. Każdy rodzic wie, że infekcja, skok rozwojowy czy ząbkowanie to trudny okres dla maluszków, a pierś często bywa jedynym ukojeniem. Droga mamo, słuchaj swojej intuicji. Jeżeli tylko chcesz, karm swoje dziecko tak długo, jak oboje będziecie tego potrzebować. Po więcej wiedzy zaobserwuj profil Mleko Mamy Rządzi.